Z kodem TylkoBasket kupisz dziesięć procent taniej na basketmania kropka p l.
Ej, siemaneczko ziomeczki, z tej strony Tylko Basket i witam was chyba w najfajniejszym odcinku do tej pory na moim kanale, przynajmniej dla mnie, bo będziemy sobie dzisiaj robić unboxing oraz pierwsze wrażenia butków o nazwie Nike Adapt B B, czyli basketball. Wow, ja jestem dalej w szoku, że je kupiłem. Są to najdroższe butki z mojej kolekcji do tej pory, ale dobra, nie przyciągajmy, tylko zaczynajmy. Okej, no to a, trzeba to najpierw wyciągnąć z takiej tekturki, która nam już nie jest potrzebna, więc możemy ją wywalić tam. Ach, no i dobra, prezentuje nam się pudełko, które jest no dosyć pokaźnych rozmiarów. Ja wam pokażę tutaj, zobaczcie, to jest w sumie jedno z większych pudełek, jakie mam od Jordanów trzydziestek trójek. No porównajcie sobie. Adapty mają przynajmniej pudełko wielkości dwóch takich, ale dobra, już mniej o pudełku, więcej o butach. Pokażę wam to, nie wiem jak to kurczę, jeszcze nie, w ogóle nie oglądałem unboxingów z tych butów, sam nie otwierałem też tych butów, dlatego chcę, żeby to było e, takie, wiecie, naturalne oraz wiarygodne to, co robię, więc nie wiem jak to się otwiera, chyba tutaj, chyba tutaj, kurczę, o dobra, chyba jest. I co? O, o, uwaga. Okej. Coś chyba nie, coś chyba nie wyszło. Chyba... To powinno być chyba tak. O kurde, ciekawe. No więc tutaj e, tak sobie siedziały, butki czekały na to, aż je odpakuję. To jest też raczej niepotrzebne, może tym już nie będę rzucał, bo za duże. No dobra, no to przejdźmy do butków. Ale się cieszę, ja się. Nie wiem jak to odpakować. Dobra, może w ten sposób. I ja już jest jeden. Jest drugi. Papiery wylatują, to na później. Wow! Wow, ale to dobrze wygląda na żywo. I w ogóle jakie to jest... Jakie to jest kurde mięciutkie wszystko. Myślałem, że to nie będzie takie mięciutkie. Ja. Wow. W ogóle jakie tu są... Pierwszy raz się spotykam z plastikową wkładką do, do tych, do butów. O, tam jest jeszcze więcej. Ale kurde, czego się spodziewać po butach za tysiąc pięćset złotych? Niestety tyle musiałem na nie wydać, ale ciekawe, to się przyda, to sobie zostawię, bo może kiedyś coś... Dobra, to też wywalamy, to nie jest potrzebna rzecz. Ale buty, kurde, jak to dobrze wygląda. Dobra, butki na chwilkę odłożę e, tutaj z boku, żeby bardzo ładnie sobie e, siedziały. Ale w zestawie oprócz butów dostajemy także podkładkę ładującą, bo jak wiecie, te buty są na prąd i trzeba je jakoś ładować. Także dostajemy podkładkę ładującą do tych butów wraz chyba z kabelkiem oraz jakąś instrukcją. To już chyba Nic więcej nie ma. Ok, tutaj dostajemy instrukcję, która nam mówi właśnie, jak ładować, jak używać tych butów oraz że jest możliwość pobrania aplikacji na telefon, która się połączy z tymi butami. Czajcie to? Możecie się połączyć telefonem z butami i nimi sterować, ale jest też możliwość za pomocą tych dwóch tutaj przycisków sterować właśnie sznurówkami oraz możecie się dowiedzieć, w jakim stopniu na przykład naładowana jest bateria. Powiem wam od razu z takich pierwszych wrażeń, to myślałem, że te buty będą cięższe. One nie są w sumie tak ciężkie, chociaż czuć, że są, ja wam tutaj może... Są cięższe od LeBronów, to na pewno. Od Kyrie tym bardziej, więc w sumie są ciężkie, ale, ale nie tak bardzo chyba, żeby to przeszkadzało. Oczywiście będzie pełna recenzja na moim kanale, jak się gra w tych butach, bo e, z tego co widziałem na polskim YouTubie próżno taki szukać. Ale tak, e, jest podkładka ładująca. Tutaj podejrzewam, że mamy kabelek, na razie tego nie będę odpakowywał, bo e, nie potrzebuję. Jakieś tutaj... Strasznie się palcuje ta podkładka, nie wiem czy to zobaczycie, ale strasznie się palcuje. No tu oczywiście e, dajemy nasze oba butki, podpinamy kabelek i nasze buty się ładują. Z tego co wiem, to adapty na jednym ładowaniu potrafią wyciągnąć nawet do trzech tygodni użytkowania takiego intensywnego, e, co jest bardzo ciekawe. Ale dobra, teraz może kilka słów o tych butkach, bo troszeczkę się dowiedziałem. Ja wam powiem, że raczej w nich grać nie będę. E, raczej są tak super, że wydaje mi się, że będę raczej w nich chodził. No i właśnie a propos chodzenia, dowiedziałem się, że te buty są... E, może wiecie, nie wodoodporne w takim stopniu, że wrzucicie je do basenu i nic się z nimi nie stanie, ale z tego co słyszałem, w deszczu spokojnie można w nich chodzić. Jakieś mniejsze zachlapania dla nich nie są problemem, więc to oczywiście na duży, duży plus. No więc tak, jeśli chodzi o taką cholewkę oraz moje pierwsze wrażenia, no to mam tutaj siateczkę przewiewną, która jest naprawdę bardzo miękka. Wydawało mi się, że to będzie jakieś sztywne, ale nie, ona jest miękka. Mamy tutaj, już czuję, że mamy jakąś piankę typu Phylon na zewnętrznej części cholewki podeszwy. Zapiętek wydaje się być całkiem miękki, co na duży plus. Podeszwa, która wygląda niesamowicie. Mamy dwa takie... Ja myślałem, że to jest czerwony. Na zdjęciach i na kamerach to wygląda, że to jest czerwone, ale to jest różowe, więc to ciekawe w sumie, że to jest różowe. To już wiadomo, jaki będzie kolor tych światełek, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, że te przyciski świecą w ogóle. Możemy sobie też z poziomu aplikacji wybrać kolor świecenia tych dwóch przycisków, ale kurde, no chyba trzeba je ubierać na nogi i sprawdzać, jak to wszystko działa. No dobra, znajduję się już teraz, powiedzmy to, w pozycji ubierającej buta. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja sobie dam kamerę tutaj, tak żeby to wszystko ładnie wyglądało, powiedzmy. Chyba jest ok. No i lecimy do pierwszego ubierania. Mam tu oczywiście instrukcję, którą e, teraz przeczytam, więc powiedzmy, że chyba najpierw, z tego co się orientuję, to chyba najpierw powinienem włożyć buta. Nie wiem, czy to będzie proste, czy łatwe, chyba że coś źle robię. Mam nadzieję, że nie.
No tak średnio chciał wejść, ale powiedzmy, że jest jeszcze nie rozbity. Zrobię od razu to samo z drugim. Trochę muszę użyć siły, ale to podejrzewam, że to jest pierwsze włożenie. Hmm. Buty są całkiem na długość. Całkiem okej fitują. Powiedziałbym, że na mnie idealnie, nie są za... Hmm, jeszcze wstanę, bo oczywiście na siedząco to... Powiem wam tak, czuć trochę taką sztywnotę wszędzie, ale to jest pewnie spowodowane tym, że buty trzeba trochę rozbić, więc ja sobie usiądę znowu. No i dobra, teraz jak się to coś włącza, bo jestem naprawdę ciekawy. Dobra, power on. Push and hold any button on the side of the shoe for a one second. Okej. Chyba coś zrobiłem. A, tego też chyba muszę włączyć. O, coś, coś się stało. I teraz mogę... O, moja noga nagle została ściśnięta. To samo zrobię z drugim. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale... Ale to jest dziwne uczucie. Ej, i teraz... Hmm, i teraz... No i teraz czuję, że fajnie piszczą swoją drogą. Teraz czuję, że ładnie przylegają do nóg. Czyli jak zrobię tak... No i teraz jest rozluźnione, to samo z drugim. Nie wiem, co tu się dzieje, czemu dwa nagle wydają dźwięki, jak tutaj, nie wiem, one są jakieś połączone czy coś. Bo tak, w tych butach możecie też zapisywać fit, jeżeli przytrzymacie e, oba przyciski przez dwie sekundy. Ja na razie tego nie będę robił, będę sobie to testował podczas grania. E, oczywiście te światełka nam pokazują, e, w jakim stopniu jest naładowana bateria. I teraz e, mam tapnąć e, przycisk. Ok, pokazuje, że jest na zielono, czyli że jest full. Boże, kurde, co to jest w ogóle? Będzie ładowanie butów. Dobra, ja na razie to... Dobra, chyba są rozwiązane, więc ja na razie je będę e, ściągnę. I ściągają się mega łatwo. Ciekawy jestem, jak będzie z drugim włożeniem. Zobaczymy, czy trochę już je rozbiłem. Aha, dobra, czyli one... Dobra, wszystko jest jasne. Wezmę tylko to. Wszystko jest jasne, czyli one przyjechały... Czyli one przyjechały trochę ścieśniej. Nie, no teraz się je super wkłada. Czyli one przyjechały już jakby trochę związane, bo widzieliście, że nie mogłem ich wcześniej włożyć, a teraz, patrzcie się, moja noga wchodzi I ten, jest genialne i teraz mogę puk pyk. Dobra, no to powiem wam, że byłem trochę przestraszony tym, że tak źle to wchodziło, ale teraz jestem już spokojny. No dobra, spróbujemy jeszcze je dać do ładowarki, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wcześniej tego nie pokazywałem, ale nie wiem, czy to jest istotne. Tak prezentuje się kabelek z ładowarką. Jest to chyba najbardziej klasyczny. To jest U S B. O, U S B typu C tutaj dali. No proszę, ale długi kabel jest. Powiem wam, że to jest długość no jednego metra. To fajnie, dobra. Spróbujemy to połączyć teraz z tą podstawką ładującą. To jest super, bo jak macie U S B C, no to ono jest z każdej strony takie same i po prostu podpinacie tutaj kabelek, no i boom. Nie musicie patrzeć jakby z której strony jest wejście. Okej, podstawka już jest podłączona i teraz kładę but. I kiedy będę wiedział, że on się ładuje, co? Mm, instrukcja. Okej, to jest trochę dziwne, bo e, z tego co się dowie... Aha. Nie, czyli w instrukcji jest napisane, że powinienem po prostu postawić but. To mam jakoś ten szczególnie ustawić? Hmm, w instrukcji jest napisane, że jeśli buty będą potrzebowały się ładować, no to one będą się świeciły. W ogóle czemu to jest ta folijka? Nie chcę tego. Tutaj też jest folijka, więc to możemy już od razu na wizji ściągnąć. Tego nie potrzebujemy oczywiście. Ale dobra, nie wiem, czemu to się nie chce... Aha, może dlatego, że kabel jest niewpięty. Tak? O, dobra, no. Pulsują światełka, jak widzicie. Spróbuję wam to teraz pokazać. Eee, o. Widzicie? Pulsują światełka. No i to świadczy o tym, że butki się teraz ładują. No dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście zachęcam was do czekania oraz subskrybowania mojego kanału, bo będzie recenzja tych butów, jak się w nich gra, jak się je nosi, czy one obcierają. Ten film, jak widzicie, no to ja te buty dostałem już przynajmniej tydzień temu, dlatego w momencie, kiedy wy to oglądacie, no ja już mocno testuję te buty, ponieważ chcę, żeby recenzja była rzetelna oraz no żeby to nie było, wiecie, z dwóch założeń butów, tylko żebym jednak pograł przynajmniej tydzień, dwa tygodnie w tych butach, żebym wiedział, z czym co się je, żebym wiedział przede wszystkim, jak one się po dłuższym użytkowaniu zachowują. Także myślę, że na dniach, jak wy oglądacie ten film, no to na dniach powinna pojawić się recenzja, także jeszcze raz zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby po prostu tego filmu nie przegapić. A tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim, że byliście wraz ze mną przy otwieraniu tych butów. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Cześć!